Ja już sobie tutaj dopiszę prompt i teraz co zrobimy? Zrób
Zrób redesign splash screena. Zastosuj podobne grafiki. Zastosuj przycisk przejścia do aplikacji. Zastosuj background podobny
gradient i podobny. I teraz co jeszcze musimy mu tutaj dołożyć? Otwieram sobie tutaj swój Finder i przejdę, poszukam, gdzie to tutaj miałem gdzieś. O, muszę chwileczkę, ikony do aplikacji. Świetnie, są. Wiecie co, miałem tu gdzieś ikony, tylko coś mi tutaj pouciekały. Ikony tutaj są. Dobra. Nie w tym miejscu, gdzie trzeba szukam. Dobrze, i szukamy tej świnki naszej i podamy jej numerek. Zastosuj swój grafikę 6.svg, tak, 6 SVG, tak jest. No i ok, to sobie zrobimy.